W Tarnowie odbyła się konferencja podsumowująca przygotowania do kampanii wyborczej. Komitet Wyborczy Ziemi Tarnowskiej zamierza połączyć działania samorządu miasta, powiatu i gmin, aby stworzyć dobre warunki do powstania podmiotów gospodarczych. W konferencji prasowej wziął udział minister Jarosław Gowin.
Ostatnie wydarzenia, które mamy możliwość obserwować, niszczą polski parlament, niszczą opinię tego polskiego parlamentu. Wydarzenia sprzed półtora roku, które miały miejsce w Tarnowie, również wydarzenia polityczne, zniszczyły Tarnów gospodarczo i politycznie. Jesteśmy na końcówce, na finiszu, można powiedzieć, kampanii wyborczej do samorządu i widzimy, jak partie polityczne prześcigują się w różnych pomysłach, w jaki to sposób uzależnić samorząd od własnych działań. Idą z różnymi hasłami, a to bliżej ludzi, a to czas na zmiany. A przecież te hasła od dawna zostały zarezerwowane dla samorządu, bo któż może być bliżej ludzi, jak nie wójt, burmistrz, radny, prezydent, który przez ludzi został wybrany i z nimi codziennie pracuje, rozwiązując podstawowe problemy. Komitet Wyborczy Ziemia Tarnowska działa trochę inaczej i idzie z innymi hasłami. My idziemy z hasłami gospodarczymi, chcemy pracować dla ludzi i chcemy realizować to, co w ustawie o samorządzie terytorialnym zostało zapisane. Zdecydowałem się kandydować na prezydenta miasta Tarnowa w obliczu tego wszystkiego, co w Tarnowie się wydarzyło, bo wiem, co zrobić, aby Tarnów został stolicą regionu. Bo chcę połączyć działania samorządu miasta, powiatu i gmin, aby stwarzać warunki, dobre warunki do powstawania podmiotów gospodarczych, a przecież te podmioty gospodarcze dopiero y, dają miejsca pracy.
Szanowni Państwo, możecie być zaskoczeni tym, że lider jednej z partii reprezentowanych w parlamencie przyjeżdża popierać kandydata bezpartyjnego, kandydata, który podkreśla swój dystans do partii politycznych. Ale Polska Razem jest ugrupowaniem, które uważa, że na szczeblu gmin, na szczeblu powiatów legitymacja partyjna nie ma większego znaczenia. Liczy się realna znajomość problemów mieszkańców. I popieram Komitet Ziemia Tarnowska i kandydata w Ziemi Tarnowskiej w wyborach na prezydenta Tarnowa, pana starostę Krasa, ponieważ mam ogromne zaufanie do jego kompetencji. Wiem, że to jest człowiek, który świetnie rozumie problemy i, i miasta Tarnowa, i powiatu tarnowskiego. Jest bardzo doświadczonym samorządowcem. Potrafił skupić wokół siebie innych dynamicznych kandydatów, którzy już udowodnili, że wiedzą, na czym polega działalność w samorządzie. Mam na myśli obecnego tutaj pana radnego Pawła Augustyna, ale Mieczysław Kras gromadził wokół siebie też kandydatów młodych, tak jak towarzyszący nam koledzy. W wyborach do gminy, w wyborach do Rady Miasta Tarnowa, w wyborach do powiatu tarnowskiego wzywam wszystkich do oddania głosu na Mieczysława Krasa i Komitet Ziemia Tarnowska.
Chciałem Państwu e, przypomnieć, że jako kandydat do Sejmiku Województwa Małopolskiego zrobiłem nieco inne materiały, e, takie materiały e, informacyjne, informacyjne dotyczące mm, tańszej energii. Chciałem Państwa poinformować, że spotkały się one z bardzo dobrym odzewem w wielu gminach regionu tarnowskiego. To pokazuje, że po pierwsze mieszkańcy chcą płacić mniej za prąd, po drugie mam nadzieję, że to zmusza gminy regionu tarnowskiego do większej aktywności i większej otwartości na postulaty mieszkańców, a ja obiecuję, że dołożę wszelkich starań, mam nadzieję, jako radny Małopolskiego do tego, żeby mieszkańcy regionu tarnowskiego mogli płacić mniej za prąd, a mam nadzieję, że Państwo mnie z tego skutecznie będziecie rozliczali. Bardzo dziękuję.
Kampanii wyborczej, tak jak zapowiedzieliśmy, obstawiliśmy wszystkie listy wyborcze do powiatu, do miasta Tarnowa, mamy kandydata na prezydenta, mamy kandydatów na wójtów, na burmistrzów, wielu, wielu radnych. I powiem tak, że cieszy nas, nas fakt, że na spotkaniach z mieszkańcami, oczywiście dziś będziemy rozdawać z panem ministrem również materiały wyborcze, naszą gazetkę, że na spotkaniach z wyborcami, z mieszkańcami pada jedno pytanie, czy to jest partia polityczna, czy to jest komitet wyborczy. Jak mówimy, że komitet wyborczy, to chętnie mieszkańcy biorą materiały wyborcze, chętnie z nami rozmawiają, a jak robimy taką próbę, że mówimy, że partia polityczna, to dystansują się od, od partii politycznej. Czyli widzimy, że jednak w samorządzie, o czym mówi pan minister, dominuje, że tak powiem, przeświadczenie, że partie polityczne dużo mniej zrobią, mogą wręcz zaszkodzić, a większe zaufanie mają komitety wyborcze i to nas cieszy. Tak zachęcamy wszystkich do głosowania na nasz komitet wyborczy Ziemia Tarnowska.